Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Wyzwania A I. W odcinku trochę innym, odcinku specjalnym, ponieważ dzisiaj nie będę Wam prezentował nowych zagadnień z obszaru sztucznej inteligencji i narzędzi, które się o nią opierają. Dzisiaj chciałem pokrótce podsumować pierwszy kwartał, tak, bo już minął pierwszy kwartał wyzwania, czyli jesteśmy w jednej czwartej drogi i dziękuję, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że ten cykl jest dla Was wartościowy. Więc w pierwszym kwartale skupiłem się na podstawach, na narzędziach darmowych, na takim pokazaniu ogólnie, do czego w bardzo bazowym ujęciu możemy używać chatbotów i innych narzędzi opartych o sztuczną inteligencję. W drugim planuję trochę bardziej zaawansowane zastosowania, trochę bardziej praktyczne zastosowania, zarówno takie do życia prywatnego, jak i do życia zawodowego. Pojawią się już aplikacje, które są płatne, a przynajmniej płatne w jakiejś części po zużyciu darmowych, e, tokenów czy innego rodzaju kredytów. Natomiast chciałbym już trochę mniej ograniczać się tylko darmowymi aplikacjami, więc trochę tych niedarmowych, płatnych też się pojawi. Będzie trochę o sporcie, będzie o diecie, będzie o szukaniu pracy, będzie o tworzeniu personalnych asystentów. Pomysłów mam mnóstwo, plan jest przygotowany, więc już niedługo zobaczycie efekty tego, co mam dla Was na drugi kwartał. Ale żeby nie zostawiać Was dzisiaj z pustymi rękami, to mam dla Was niespodziankę. Mam dla Was e-booka. E-booka, który trochę podsumowuje pierwszy kwartał Wyzwania A I, ale nie do końca, jest takim wprowadzeniem do świata sztucznej inteligencji, do świata chatbotów. Na dwudziestu pięciu stronach znajdziecie całkiem sporo informacji o tym, jak zacząć, jak stawiać swoje pierwsze kroki, więc jeżeli ta forma jest dla Was lepsza do przyswajania wiedzy, to, to zachęcam do pobrania. I teraz jak można tego e-booka otrzymać? Nie musicie robić nic poza jedną rzeczą, wystarczy, że zasubskrybujecie Wyzwanie A I, dołączycie do newslettera, dołączycie do wyzwania, co jest, jak wiecie lub nie, dostępne za darmo, za równe zero złotych i e-book wtedy trafi na Waszą skrzynkę. Całkowicie za friko. Więc mam nadzieję, że jest to uczciwy interes, uczciwa oferta. Zachęcam w takim razie osoby, które nie są zapisane do wyzwania, o zrobienie tego, a osoby, które zapisane już są, dostaną tego e-booka już za chwilę na swoją skrzynkę mailową. Dajcie znać, czy taka forma jest dla Was wartościowa, czy ten e-book jest dla Was czymś interesującym, bo jeżeli tak, to możliwe, że będę tworzył kolejne po kolejnych seriach odcinków Wyzwania A I.
To tyle na dziś. Odcinek inny, odcinek krótszy, podsumowanie, ale też niespodzianka, więc nie zostawiam Was z pustymi rękami. I co? Do zobaczenia za tydzień. Jeżeli to, co robię, jest dla Was wartościowe, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie wiadomości na social mediach, obserwujcie mnie w social mediach, bo to mi pozwoli dotrzeć do większej liczby oglądających, więcej, większej liczby osób zainteresowanych sztuczną inteligencją i jej zastosowaniami w życiu prywatnym i zawodowym. Dobrego dnia.